Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Tomasz z tej strony, Gambit Tradera. I czy Bitcoin jest już nad przepaścią? Czy za chwileczkę zobaczymy przepotężny zjazd aż do siedemdziesięciu tysięcy? Na to sobie odpowiemy w dzisiejszym filmie. Czy może to jest jakaś okazja, żeby pohandlować to i żeby po tej konsolidacji była przecena i można było złapać się na następny ruch do góry. Powiem, że Bitcoin ostatnio jakie ruchy robi, to bardzo manipulacyjne. I my musimy sobie zobaczyć z dużego interwału, nawet ukrywając to wszystko, jak tutaj to wygląda. Spójrzcie. Jak popatrzymy sobie tutaj na te szczyty, no to mieliśmy pierwszy szczyt, wybicie, następne wybicie i te wszystkie są wybijane bardzo, bardzo delikatnie i można by powiedzieć, że tutaj mogą być chowane zlecenia sprzedaży, czyli tu może nam się ukrywać sprzedaż, czyli można by powiedzieć, że zaczyna nam się robić mała dystrybucja. Ale jak my na to spoglądamy? Nie mamy na chwilę obecną przesłanek do tego, żeby powiedzieć, że ok, tutaj mamy dystrybucję, trzeba na, i należy uciekać z Bitcoina. Co jest ważne tutaj w dalszym ciągu? Ważne jest to, że my mamy trend wzrostowy podtrzymany. Czyli mamy impuls, korekta, impuls, korekta, impuls, korekta. Mamy wyższy dołek, no i teraz powinniśmy dostać jazdę ponownie po szczyt. Nie mamy złamanego tego wszystkiego. Ja tutaj mówię, że ostrożnie się przyglądać, bo faktycznie zaczyna to wyglądać jak dystrybucyjne. Ale trzeba zwrócić jeszcze sobie uwagę na to, ile pieniądza jest położonego na rynku i jeszcze, czy Bitcoin może zrobić nowy wierzchołek. Według mnie może zrobić i to spokojnie, ze względu na to, że tego pieniądza, co jest jak gdyby na rynku i gdzie on wchodzi w dane inne instrumenty, walory, to jeszcze jest tak, żeby wybił co najmniej ten wierzchołek, a nawet mógł dojechać do stu dwudziestu tysięcy. No i teraz zobaczmy sobie na tym interwale czterogodzinowym. Zrobiła się ta świeca ostatnia tutaj bardzo niebezpieczna, a przejdziemy sobie potem na niższe interwały i powiemy dlaczego. Bitcoin troszkę nam tu ugrzązł w tym kanale równoległym. Ale plusem jest to, że jak mieliśmy tutaj kluczowy dołek, ten był kluczowy dołek, z tym, że tutaj, przypominam, była świeca doji z większego interwału, czyli tu mieliśmy tą świecę niezdecydowania, to tu zostało to wybite. Tutaj masę zleceń weszło, potem tu zostało to jeszcze raz przetestowane, czyli w tym miejscu zostało to przetestowane te zlecenia. No i na chwilę obecną rynek jeszcze dojeżdża i próbuje nam tutaj pobuksować. Oczywiście wybicie tego dołka sprawia, że mamy tutaj zebrane teraz stop lossy i na interwale godzinowym może się zacząć jakaś jazda większa do góry. Zobaczymy, co to będzie z tego i czy to wyjdzie. Oczywiście my, żeby handlować, to musimy tutaj dopiero jakiś sygnał dostać, czyli złamanie strukturalne tego albo tych świec spadkowych, żeby dopiero próbować jakoś odwrócić to i jechać do góry. Dlaczego? Bo jeszcze jest niebezpieczeństwo, że możemy zahaczyć o tą dolną linię kanału równoległego.
Może być spokojnie dojazd jeszcze do tej R S I mamy dwadzieścia osiem na czterogodzinowym, a zobaczcie, na dziennym mamy trzydzieści osiem. Jeszcze jest taka możliwość. Oczywiście, jeżeli tutaj na mniejszych interwałach będziemy sobie patrzeć piętnastka, pięciominutówka, ta struktura spadkowa będzie nam się tutaj łamała, to my będziemy starać się tutaj może złapać jakieś wejście na up. Tutaj też Bitcoin troszeczkę oszukał, bo zobaczcie, jak popatrzyliśmy na to, co się tutaj strukturalnie działo, tu mieliśmy dołek, tu był powiedzmy, że kluczowy wierzchołek, gdzie on tutaj został wybity. Tak samo ten swing, który tutaj jechał, gdzie jechaliśmy sobie ostatnio impuls w dół, korekta, impuls, wybicie tego wierzchołka mogło świadczyć, że my pojedziemy dużo wyżej i się wybijemy z tego. No ale jeszcze jest mocny zjazd i ten zjazd może być akurat też taką trampoliną dla nas, bo to, że jest ten kanał równoległy, to jeszcze musimy sobie zobaczyć, że tutaj wchodzą zlecenia. Tutaj jest budowany wolumen na to, żeby wykonać duży ruch. I teraz my musimy tutaj spoglądać na to, co się będzie działo tutaj. Jeżeli to bardzo szybko by wróciło, pojechało jeszcze wyżej, przetestowało, to jest szansa duża na to, że my pojedziemy i to jest reakumulacja. Chyba żeby było na takiej zasadzie, że my tutaj jeszcze spadniemy, potem wrócimy do tego testu, czyli do tego jak gdyby prostokąta i stąd będzie jazda do dołu. Ale my to będziemy sobie bacznie na gambicie tradera obserwować i patrzeć, co się tutaj dzieje, bo być może będzie jakaś bardzo fajna okazja do tego, żeby można było bardzo dużo zarobić jeszcze na tym, bo do szczytów osiem procent plus jeszcze dźwignia spokojnie może być to osiągnięte, ale z drugiej strony trzeba zwrócić uwagę, że my możemy również dostać jeszcze mocne spadki. Mówię, że niekoniecznie nawet do tej tutaj, e, dolnego ograniczeniu, ograniczenia kanału, tylko może być tak, że faktycznie to siedemdziesiąt tysięcy będzie się ziściło w najbliższych dniach. Dlaczego? My tu cały czas mamy jeszcze położoną tą strefę, czyli strefa mniej więcej od siedemdziesięciu trzech tysięcy do sześćdziesięciu pięciu tysięcy. Kiedyś w przyszłości, jeżeli Bitcoin będzie miał zakusy do tego, żeby zjechać do dołu, to akurat to będzie idealne miejsce, gdzie on się będzie mógł zatrzymać albo z którego miejsca będzie mógł się odbić. Na chwilę obecną mamy trend wzrostowy, mamy wszystko tutaj, co jest nam potrzebne do tego, że ten Bitcoin jednak może kontynuować te wzrosty. Dlatego nie panikujemy, obserwujemy. Pamiętajcie, my musimy wyciągać wnioski z tego, co nam wykres pokazuje. Jeżeli zacznie się robić bardziej niebezpiecznie, to my będziemy spoglądać na to i będziemy widzieć, że o, tutaj wybicie tego dołka może doprowadzić do tego, że jakiś strach się na rynkach pojawi, bo już będziemy blisko tego ostatniego dołka, czyli na dziewięćdziesięciu tysiącach dwustu i to może spowodować jakąś lawinę stop lossów, które mogą tą cenę mocno, mocno zbić. Oczywiście też trzeba spoglądać na tą sytuację geopolityczną, która się dzieje, bo to jest też bardzo ważne, co tam dalej się będzie odbywało.
Jeszcze sobie zerkniemy na dominację, jak wygląda dominacja, bo to też będzie istotne i ważne, czy i jak tutaj Bitcoin się będzie zachowywał. No i spójrzmy sobie. Dominacja, dotknęliśmy tutaj z tygodniowego, prawie dotknęliśmy, ale dojechaliśmy do górnego tutaj ograniczenia w tym, w tej strefie, o której ja tutaj wspominam. I mówiłem Wam, że to, co było tutaj, nie wiem, czy to nie był ten cały alt season, który nas czeka. Oczywiście tu mieliśmy jakieś małe odreagowanie, ale wspominałem, że Bitcoin na chwilę obecną może jeszcze tą dominację pociągnąć co najmniej do siedemdziesięciu procent, czyli do tej strefy. Jest to niewykluczone, a nawet jeżeli patrzę to, co się dzieje na rynkach, to jest i widać tą ucieczkę od altów i upakowanie się w dwie główne kryptowaluty, czyli Bitcoin i Ethereum. Spójrzmy sobie na to, co jeżeli chcecie handlować sobie kryptowaluty, zachęcam również do tworzenia konta na X T B. Oprócz kryptowalut możecie tam znaleźć bardzo dużą gamę instrumentów, począwszy od forexa, surowców, a skończywszy na akcjach i indeksach. Także gorąco polecam, link znajdziecie w opisie. Co się dzieje na drugiej ważnej parze kryptowalutowej, czyli Ethereum? No to zobaczcie, na Ethereum, tak na czystym wykresie, mieliśmy tutaj ten trend spadkowy od tego szczytu do tego dołka. On został złamany. Wybicie tego wierzchołka, zrobienie overbalansu, czyli powtórzenie tej największej korekty, pokazuje nam, że my możemy jechać w tą stronę i możemy jechać mocno do góry. Jak sobie zobaczymy nasze analizy, które były robione na grupie Gambit Tradera, to zwróćcie uwagę na to, że my tutaj w odpowiednim miejscu sobie to Ethereum, to Ethereum wchodziliśmy i tak jak zwracam szczególną uwagę na to, że Ethereum troszeczkę wcześniej wyprzedza nam ruchy, które robi. Czyli kryptowalutowy rynek jest troszeczkę tutaj jak gdyby wyprzedzany przez Ethereum. Jeżeli Ethereum dochodzi do kluczowego miejsca, to z tego kluczowego miejsca jedzie do góry bądź do dołu, po czym jest właśnie reakcja też na Bitcoinie. I teraz <clears throat> jak sobie popatrzymy na to, co tutaj się nam zadziało, to tu jest też kluczowe miejsce. Tu jest kluczowe miejsce. Jak sobie spojrzymy na to, tutaj był budowany wolumen, który doprowadził do tego, że my pojechaliśmy aż tu prawie po wierzchołki. I teraz tak, rynek wrócił tą ładną świecą, którą tutaj widzicie, wyczyścił ten dołek, wyczyścił ten dołek i zebrał dużo zleceń. I na chwilę obecną ja tutaj spoglądam na to, że może być to testowane, czyli możemy sobie testować. Oczywiście należy też zwrócić uwagę na tą trendlinię, którą tutaj mamy poprowadzoną i ta trendlinia też jest tutaj przez rynek respektowana. I teraz my musimy się skoncentrować na tym, co mamy tu i teraz. A dlaczego? No bo to jest na tyle ważne i istotne, żeby tutaj móc poszukać, bo jak sobie popatrzymy, zobaczcie, tu też mamy budowanie zmienności.
I teraz my nie wiemy jeszcze, w którą stronę ta zmienność pojedzie. Czy pojedzie do góry, czy pojedzie do dołu. W takiej zmienności trzeba by poczekać, jeżeli by było wybicie górą, test i wtedy się załapujemy na to. To samo wybicie dołem, test i załapujemy się. Chyba że my będziemy tutaj próbować poszukać czegoś fajniejszego w mniejszych strukturach i interwałach. I tak sobie tutaj spoglądamy na to wszystko. I teraz trzeba zobaczyć, które tu były kluczowe miejsca. Kluczowe miejsca akurat są teraz mniej więcej tutaj. A dlaczego? Bo tutaj jest nasza płynność. Tu jest nasza płynność, która może doprowadzić, że stąd to Ethereum się również nam odbije. Ale żeby to Ethereum mogło pojechać dużo, dużo wyżej, to ono stąd musi się odbić do tej strefy i musi pokonać ten wierzchołek. Jeżeli pokona wierzchołek, potem zrobi korektę i to już będzie sygnał, że my tutaj pomalutku się możemy odwracać. Jeżeli tego nie dostaniemy, to jeszcze jest zagrożenie, że my możemy tutaj przetestować ten poziom dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt sześć. Nie musimy, ale możemy. I ten rynek kryptowalutowy, on bardzo teraz taki jest wyczulony na wszystkie ruchy geopolityczne, polityczne i tak samo jest bardzo nerwowo na tym rynku. W tym tygodniu mamy o tyle dobrze, że nie ma żadnych tutaj banków centralnych i one nie mogą albo nie zdecydują o tym, co się dalej będzie działo, ale możemy sobie popatrzeć i poczytać to, co jest na chwilę obecną. Jak dla mnie Ethereum również po tych spadkach mamy tutaj cztery procent, jest w bardzo fajnym miejscu tutaj, tylko teraz musimy poczekać na złamanie strukturalne mniejszych tutaj struktur, czyli z pięciominutowego, nawet minutówki, jak się zaczynają łamać, to się zaczyna od mniejszych interwałów i z tych mniejszych interwałów możemy tutaj spróbować to chapnąć w drugą stronę i do góry. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i dołączcie do nas do Gambitu Tradera. Już wkrótce dni otwarte, gdzie będziecie mogli się przekonać, co my na Gambicie Tradera robimy, jak my sobie tutaj czytamy te setupy i ile ważnej edukacji też znajdziecie u nas na Gambicie Tradera. Jeszcze tutaj jest taki kanał równoległy, który można by tutaj zobaczyć z dolnymi ograniczeniami mniej więcej na tych poziomach, które są tutaj, ale myślę, że tutaj już do tego dolnego ograniczenia nie powinniśmy, ze względu na to, że to zlecenie, które tutaj przetestowało i zgarnęło te dołki, które były wcześniej, tu jest dużo pieniędzy wrzuconych i teraz przetestowanie tego albo zbudowanie jeszcze wolumenu, który byłby taki bardzo mocno proakumulacyjny, może doprowadzić do tego, że dostaniemy nie spadki przepotężne, ale jeszcze jazdę po dużo, dużo wyżej.